Hej, witam Was serdecznie. Tematyką dzisiejszego filmiku będą kosmetyki, a na mianowicie ch- chciałam pokazać swoich ulubieńców na okres jesienno-zimowy. Będą to kosmetyki takie przeznaczone do skóry normalnej, suchej, a nawet takiej przesuszonej, czy nawet z egzemą. Tutaj mam kilka fajnych produktów, które są sprawdzone i właśnie zacznę dzisiaj od pielęgnacji twarzy. Więc tak, tutaj mam taką serię Balea Med z Ultra Sensitive. Tu akurat w ręku mam mleczko do czyszczenia twarzy. To kosztuje dwa dziewięćdziesiąt pięć dwieście mililitrów. Bardzo fajny kosmetyk, bez zapachu, również przeznaczony do skóry wrażliwej. Fajnie zmywa makijaż, nie podrażnia, coś naprawdę super produkt. Natomiast tutaj dalej mam tonik do, do twarzy. Jest to również ta sama seria, ta sama cena i pojemność. Super produkt, dla skór wrażliwych również się nadaje. Ja kupuję tego kilka buteleczek w ciągu roku, natomiast na okres zimowy to jest takie moje must have, więc to polecam serdecznie. Również z tej serii Ultra Sensitive wyszły nowości w tym roku, ponieważ ta seria się bardzo rozszerzyła. I teraz tak, teraz mam taki olejek do oczyszczania twarzy. Cena to jest również około trzy euro sto mililitrów. I teraz tak, tutaj ma ten olejek składnik w sobie Cica. Jest to taki skrót od takiej azjatyckiej rośliny, która się nazywa Centella asiatica. I ta właśnie roślina jest bardzo dobra, żeby walczyć z taką problemością suchego, suchej skóry, nawet atopowej czy łuszczycy. Ja ten olej zastosowałam na razie raz, ale jestem z niego super zadowolona, więc to mogę po pierwszym razie już polecić. Następnie mam tutaj również super maseczkę do twarzy, również seria Balea Med Ultra Sensitive. Maseczka, która kosztuje euro pięćdziesiąt, jest to maseczka w płachcie, również bez zapachu, super nawilży, ona jest mocno nasączona, więc to polecam serdecznie. Kolejne produkty, które mogę serdecznie polecić, będą najpierw sera do twarzy. Więc tak, najpierw pokażę serum z Isany, ponieważ Isana ma również tą serię Isana Med Ultra Sensitive. Wygląda to w ten sposób, natomiast to na półce najpierw stoi w takim małym kartoniku. trzydzieści mililitrów to jest za około pięć euro. To trzeba zużyć w ciągu sześciu miesięcy od otwarcia. Bardzo fajne serum do twarzy, ja tego używam, to chyba już moje drugi rok, bo ja to odkryłam w tamtym roku. To serum nakładam zawsze rano, ono super nawilża buzię, mogę to serdecznie polecić, z tego jestem super zadowolona. Następne serum, które jest również nowością w tym roku D M-ie, jest to Balea również Ultra Sensitive. Sensitive.
z, z kwasem hialuronowym oraz Q dziesięć. To serum zaczęłam stosować pierwszy raz, tak myślę, około dwa tygodnie temu. Również bardzo dobre serum do twarzy. Ono jest również w takim kartoniku i to kosztuje również około pięć euro trzydzieści mililitrów. To serdecznie również polecam. Super nawilża buzię, to jest również bez zapachu, więc również dla skór wrażli-, dla, dla skór wrażliwych jak najbardziej. Następnie tutaj mam krem do twarzy. Mianowicie dwa kremy, natomiast jeden krem znam bardzo dobrze. Jest to Balea również Ultra Sensitive, która zawiera siedem procent mocznika. Ponieważ tam jeszcze jest Balea, która zawiera tego mocznika mniej w składzie. Również jest krem Balea z tej serii Nano, do skór trądzikowych, takich problematycznych. Ten krem właśnie jest w takiej tubce, pięćdziesiąt mililitrów, cena to jest około czterech euro. Ten krem stosuję zawsze jesień, zima na dzień. On super nawilża i daje taką jakby kołderkę na twarz, taką, takie zabezpieczenie. No w tym okresie takim jesienno, zwłaszcza zimowym, ten e, ogrzewanie chodzi intensywnie, czy na, zim-, na zewnątrz jest bardzo zimno i nasza skóra potrzebuje takiej właśnie ochrony. Ten krem polecam serdecznie, to jest moje już mój trzeci rok stosowania tego kremu. I właśnie również teściowa, która ma skórę bardzo wrażliwą, taką mocno mm, naczynkową, y, też również zakochała się w tych kremach. Ja go poleciłam, y, ten krem właśnie jej rok temu i teraz kupuję już tylko te, więc to serdecznie polecam. Natomiast w tym roku również pojawiła się nowość również z serii Balea Med Ultra Sensitive i jest to krem ochronny z ceramidami. Natomiast ja tego kremu jeszcze nie stosowałam, ale wydaje mi się, że może być również bardzo dobry. To jest również w takim mm, e, pudełeczku. Ta sama również cena. Tego jestem również bardzo ciekawa, natomiast e, zacznę go stosować, ja skończę mój e, właśnie krem ten, e, ten e, z tym siedem procent urea. Więc to, ten polecam, no po prostu to jest mój hit właśnie na zimę. Teraz przejdę do pielęgnacji e, ciała. Najpierw pokażę takie serum z pięcioprocentowym mocznikiem. Jest to Isana Med. To serum można stosować na twarz oraz na ciało, natomiast ja to stosuję tylko na ciało. Czasami nakładam to tylko jako balsam, ale myślę, że w okresie takim zimowym, gdzie to ogrzewanie będzie dosyć e, mocno funkcjonowało, będę nakładała to dodatkowo na, e, przed balsamem, ponieważ ja mam taką dosyć atopową skórę, e, zwłaszcza na nogach w okresie zimowym. Ale jak teraz to mi się sprawdza super, również bez zapachu, pojemność sto mililitrów, co około czterech euro. Następnie do ciała tu mogę pokazać e, Balea Med, żel do golenia. Ja ten żel odkryłam w wakacje, euro sześćdziesiąt to jest cena takiego żelu. On jest bez zapachu, bardzo gęsty, nie podrażnia skóry podczas depilacji, super produkt. To naprawdę ja już na razie nie będę stosowała innych żelów, tylko ten, to serdecznie polecam. To zresztą było w moich ostatnich ulubieńcach.
Tu mam kolejny fajny produkt do ciała, a jest to mianowicie Eveline Cosmetics, taki intensywny olejek ujędniający. To jest akurat do biustu i do ciała. Natomiast skład ma bardzo fajny, aż bym powiedziała idealny. I ten olejek sobie używam często po kąpieli, tak użyję tylko oliwki, to potem, żeby jeszcze wzmocnić działanie, nakładam sobie właśnie na, na, na dekolt, na, na ręce czy na nogi, jak mi się właśnie to dzisiaj po prostu zachce. Ale bardzo fajny olejek, on jest dostępny w Rossmannie, to serdecznie polecam. Jeszcze z tej z takiej serii Eveline Cosmetics, z tej, z tych olejków jest taki właśnie taki, takie masełko do ciała w takim małym pojemniczku i to jest również bardzo dobre, więc wam to też serdecznie polecam. Kolejne produkty do ciała. To jest tak, to jest taki olejek do mycia. To jest akurat taka była seria limitowana w Lidlu. Natomiast ja chciałam pokazać, że mm, mm, takie olejki można w sumie w do, kupić wszędzie, czy Rossmann, D M, to akurat jest z Lidla. Ja te olejki bardzo często używam zimą do mycia, żeby to ciało jeszcze bardziej nawilżyć. Według mnie to się super sprawdza, zwłaszcza w takiej skórze bardzo suchej, czy nawet atopowej. Tutaj następnie chciałam pokazać również do pielęgnacji ciała dwie oliwki. Tu mam mój taki hit, który odkryłam już kilka lat temu. To jest Mama Baby Dream. To jest oliwka przeznaczona dla mam albo dla kobiet karmiących, która ma skład bardzo dobry. Natomiast ja uważam, że ten kosmetyk może stosować każdy. On jest bardzo ładny zapach, natomiast oni teraz zmienili szatę graficzną, bo jeszcze rok temu była taka fioletowa zakrętka, mocno ciemna, to jest taka różowa. Cena to jest około dwa siedemdziesiąt, dwa osiemdziesiąt, pojemność dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Ta oliwka jest taka według mnie trochę gęściejsza niż inne, bardzo ją lubię i często właśnie do niej wracam w okresie zimowym. Natomiast tutaj chciałam pokazać taką wersję troszkę tańszą. To jest akurat oliwka Baby Love z D M-u, również bardzo dobra. Natomiast, natomiast uważam, że ta jest o tyle lepsza, że tutaj jest taka gęściejsza. Natomiast no, też jest o, o, droższa około euro, więc, ale ta jest również bardzo dobra. Tutaj chciałam jeszcze pokazać jeden produkt do pielęgnacji, to mianowicie krem do rąk. Jest to Cien. To jest taki krem. On jest również... Yy, z czego on tutaj był? On był na bazie, na bazie e, gliceryny. I teraz tak, ten krem to jest taki krem ala bym powiedziała Neutrogena, tylko z lepszym składem. Ten krem jest bardzo gęsty, on zostawia taką, e, taką powłokę na rękach, dlatego ja go stosuję tylko na noc. Natomiast on jest bardzo dobry, przez to, że on taką powłokę nadaje na rękach, ta wilgoć nam nie ucieka. Cena to jest około euro i to jest receptura bez mikroplastiku. Bardzo dobry kosmetyk, również serdecznie polecam, ale to stosuję tylko głównie zimą i jesienią na ręce, bo latem czy jesienią, wiosną wolę takie bardziej lżejsze kremy do rąk. Więc jak widać, tych kosmetyków Trochę pokazałam. To są naprawdę rzeczy sprawdzone, które mi się świetnie sprawdzają, ponieważ, no jak mówię, mam duży problem w okresie jesienno-zimowym, bo ja mam skórę taką dosyć suchą i te kosmetyki pomagają mi walczyć właśnie z tym problemem. Dajcie znać, czy również je znacie, czy może jakieś inne kosmetyki polecacie do skór bardzo takich suchych, czy nawet przesuszonych. Chętnie e, poczytam Wasze komentarze, może się, może się skuszę na kupno czegoś nowego. Także dziękuję serdecznie za oglądanie i widzimy się następnym razem. Pa!